Przede wszystkim myślę, że biznes się nie różni dużo od N G O sów, bo ta zmiana była dla wszystkich chyba równie zaskakująca i e, burząca wiele planów e, i koncepcji, jakie mieliśmy do tej pory. Ja często znajomym mówię, że prawda jest taka, że wszyscy się w tej nowej rzeczywistości odnajdujemy i ja patrzyłam na to, obserwując moich partnerów z kilku perspektyw i dwie chyba są kluczowe. Jedna to jest ten kontekst, w którym jesteśmy, czyli organizacje, w których pracujemy, które no, wpływają w znaczący sposób na nasze życie, bo albo <clears throat> mówią nam, jak mamy teraz pracować i to się diametralnie zmienia. I faktycznie, jak w jednej z rozmów Ola Przegalińska powiedziała, że byli tacy, co piekli chleb i tacy, którzy nie bardzo mieli czas go jeść nawet w tym, w tym, w tym gorącym okresie. No i faktycznie też od takiej ludzkiej strony ja uważam, że to był, tego, o tej, o tej strefie też nie można zapominać, bo to nas zmieniło jako ludzi. Istotnym jest, żeby zachować status quo, żeby pamiętać o pewnych istotnych rzeczach, które nie powinny się zmienić. I możemy na to patrzeć oczywiście w sensie globalnym, myśląc o środowisku i myśląc też o naszych relacjach jako kontrahenci i jako ludzie, żeby nie zaprzepaścić tej zmiany, która się jednak w ostatnich kilkunastu latach dokonała także w Polsce, bo ta jakościowa, jakościowy model pracy był moim zdaniem już na bardzo wysokim poziomie. Bardzo dużo w tej sferze udało nam się zrobić. Także dzięki sektorowi, który N G O sy bardzo wspierał w tej zmianie, przecież nie tylko technologicznie, uczył wiele organizacji pozarządowych, jak rozmawiać z biznesem, jak się rozwijać. To jest też lekcja moim zdaniem, że trzeba zawsze myśleć o zarządzaniu ryzykiem, które w Polsce nie jest popularne. I że wiele organizacji, nie tylko N G O sów, ale też firm, w ogóle nie rozważało scenariusza, w którym może tak tąpnąć coś. I niezależnie od przyczyny, w ogóle nie braliśmy tego pod uwagę. A teraz wiemy, że w różnych sferach życia to się może przytrafić i powinniśmy jednak to zawsze uwzględniać. Kryzysy przychodzą i odchodzą, więc my powinniśmy teraz na tym kryzysie, powinniśmy się starać zbudować kapitał, który da nam siłę do tego, żeby po nim wyjść wzmocnionymi, żeby właśnie nauczyć się czegoś dodatkowo wartościowego. Lider powinien patrzeć z dystansem i trochę dalej, widzieć inną perspektywę, ale my nie możemy zapominać o ludziach, a oni są na każdym szczeblu, też tym najniższym. I brak tej perspektywy ludzi, którzy pracują w innych, są w innych okolicznościach, funkcjonują niż my, często powoduje, że podejmujemy błędne decyzje, bo tracimy kontakt z rzeczywistością. Brak konsekwencji w egzekwowaniu tego, że C S R według mojej oceny jest corem biznesu, tym, co biznes naprawdę robi, a nie takim właśnie malowaniem trawy na zielono, No, pokutuję dzisiaj też tym, że wiele, wielu klientów czy otoczenie tych korporacji nie bierze na poważnie tych inicjatyw i nie szanuje tych działań. I z dużą rezerwą i dystansem też podchodzi do bardzo fajnych projektów. My bardzo szybko zapominamy o takich fajnych, dobrych rzeczach, które nas tak dobrze um, ustosunkowują do otoczenia i dają nam energię. Przecież Widzialna Ręka, na której też wiele osób było, ja osobiście także byłam w nią zaangażowana, czy taka codzienna nasza aktywność wspierająca na przykład sąsiadów i inne osoby, które tej pomocy potrzebowały. Nie rezygnujmy z tego dzisiaj. Te priorytety nam się też troszeczkę zmieniły. Myślę, że wszyscy dzisiaj trochę inaczej podchodzimy do pewnych rzeczy i osobiście upatruję dużą nadzieję w tym, że mniej jest napuszenia i takiego nadęcia w rzeczach, które są naprawdę zbędne, a tą energię możemy przekierować na coś, co jest naprawdę istotne i ważne. I ten stres, który nam towarzyszył, taki bardzo podstawowy lęk też o przetrwanie, o życie nas, nas bliskich, bo przecież długo działaliśmy w takich okolicznościach dużej niewiadomej, miał wpływ na to, jak funkcjonowaliśmy. I pewna wyrozumiałość i e, zrozumienie okoliczności moim zdaniem jest niezwykle ważne w utrzymaniu tego liderstwa, które buduje. Nie można być liderem i myśleć o ludziach, że są robotami. To jest chyba taka idea, która mi przyświeca.